No, jechaliśmy tam jakimś tam samochodem. Akurat ten samochód to dostaliśmy, nie wiecie o tym, od bezdomnego. Tak. Dwa samochody dostaliśmy. Przyjechał bezdomny i dał nam dwa samochody. Pan Stanisław z Warszawy niestety zmarł. Dla wszystkich ciekawskich, a niejednokrotnie pytają, gdzie są te Maybachy. Przychodzą, szukają, gdzie są te Maybachy. Otóż tu są te Maybachy. Pani Beata z Londynu przysłała jednego Maybacha, a ten antyk Maybach to prezent od rodziny, od przyjaciół rodziny pewnej z Torunia.